Wielki apostoł Jezusa Chrystusa, apostoł Paweł, wydaje się nam taką postacią pomnikową. Kiedy jednak czytamy dzieje apostolskie czy jego listy, okazuje się, że jest zwykłym człowiekiem. No, w tym sensie był żyjąc na ziemi, dzisiaj jest w niebie. I możemy znaleźć wiele sytuacji, w których my zachowywalibyśmy się podobnie i potrzebowalibyśmy tego samego. Oto opisuje, kiedy będąc w Macedonii przeżył no, coś, co można by powiedzieć jest bliskie załamania. To jest drugi list do Koryntian, siódmy rozdział, werset piąty. Bo nawet wtedy, gdy przybyliśmy do Macedonii, ciało nasze nie zaznało żadnego odpoczynku, lecz zewsząd byliśmy uciśnieni walkami zewnątrz, obawami od wewnątrz. No, straszny stan, przemęczenie ze wsze- z, z każdej strony i z zewnątrz, i z wewnątrz jakieś tylko problemy i ataki. Ale w tym momencie mówi o Bogu, ale nie tylko. Lecz ten, która, który pociesza poniżonych, Bóg, pocieszył nas. To może nie byłoby jeszcze nic nadzwyczajnego, ale ten werset w tym momencie się nie kończy. Jak nas pocieszył? Pocieszył nas przez przybycie Tytusa. Zobaczcie, człowiek może drugiemu człowiekowi przynieść wielką pociechę. Człowiek, ty lub ja, możemy być narzędziami bo w rękach Boga, dzięki którym On da komuś pocieszenie. Kiedyś było potrzebne to fizyczne zobaczenie się. Dzisiaj mamy komunikatory. Możemy nawzajem siebie zachę- zachęcać w jeszcze więcej, większym stopniu niż wtedy. Pytanie tylko, czy chcemy. Czy chcesz być dla kogoś takim Tytusem?